Nagrywanie i siema, siema, mówię wszystkim, nie?
Ej, ty.
<laughs>
Drugi raz witasz.
Co?
Po co się drugi raz witasz?
Po to, że jesteś w przeciwnej drużynie, wiesz, synu. I tak nie może być.
Synem twoim nie jestem, tak nie będzie.
No jestem przeciwny, nie może tak być. Co robimy?
Ło, ale chamskie to było.
O właśnie, przejdę, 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 bo jest jedno wolne, szybko. Jest, jestem z tobą w drużynie, kurde, pompa, gromy.
Będą cycki, będzie pompa.
Czemu wyszedłeś? Jest, przerzuciło mnie z powrotem.
Ja nie wyszedłem.
Switch to the winning team.
A!
Kurde.
Oberwałem z knajfa. Yeah.
Teraz będę latał ze szczelbą.
Z czym? Ze spasem latasz?
No, żartuję.
Jakbyś latał ze spasem, to ja stąd wypadł.
Cicho, bo wrogowie się zbliżają.
Na ból dupki.
O, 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 idą wrogowie. Co mi tak ciasno? Ale przy klawiaturze oczywiście.
Ej no, co to miało być? Lol.
Nie wiem.
Kur. Ale padam.
A jesteś w mocniejszej drużynie.
Nie jestem w tej... Właśnie ty masz lepiej... Ej, chodź do mnie sobie dołącz, jak chcesz.
No ja dołączyłem, tylko mnie przerzuciło z powrotem, wiesz?
Bo szybko musisz się zrespić, inaczej cię zawsze będzie przerzucać.
Niekoniecznie. Nie, nie we wszystkich jest takie coś. Nie na wszystkich serwerach znaczy się.
Ale... Tutaj tak nie jest. <laughs>
Haha, czekaj, ciasno mi. O dobra, idzie gościu, więc nie mogę sobie poprawić klawiatury.
No patrz, 877 CS, no kurwa. No mów, co tam chciałeś powiedzieć.
Nic, nic ciekawego nie miałem do powiedzenia.
Jak zawsze. Dobra, trzeba im plecki robić, bo tutaj nie ma innego do wyboru nic.
Ło, ile ich tu idzie.
Chciałbym zaprosić cię na kolację.
Setny level mnie rozwalił.
Kochanie moje. Noż.
Rozwalimy ten, który tam ma 112 na 7.
Co mówisz?
Rozwalimy ten, co ma 112 na 7.
No bo jest to, ja spróbuję przejść do ciebie do teamu. Jest, jestem USA. Tylko że po chuja, żem przecież...
O kurde, znowu on.
Mefju. I chodź do Charlie.
Okej.
O stary, ale będzie pompa.
Widzę cię. Kurde, fest pompanie.
Będą cycki, będzie pompa.
Już jest.
Dobra. Fajnie, że tak do dupy dajemy wszystko. Jesteś ten lepszy.
Tam. Pompatycznie jest. Czekaj, bo uciekam.
Czekaj, bo nas tutaj ścisnęli w jednym miejscu. Nie ma jak grać.
No. Znowu ten gościu, ej, on jest za dobry do nas.
Aż to przykro mówić na filmiku, nie? Ale jest lepszy, naprawdę.
S, Ibram Hawks.
PLT, ciekawe, czy PLT znaczy Polska.
PLT, czyli to może być to może być dowolny znak, tak, swojego klanu.
Wiem, wiem.
No bo, no. OMG, OMG.
No patrz, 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 jeden strzał braknął.
Ty, ja, zmieniliśmy respa. Teraz czasem spierdzielać.
Gdzie ty w ogóle przebywasz? Aha, widzę cię, spoko.
Tu.
No, patrz, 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 patrz. Asysta, no zabiłeś go.
A, dostałem! <laughs> Kurde, to jest moja dzisiaj pierwsza runda, po co my to nagrywamy, ale dobra, taki szczegół.
Tam.
Mogliśmy, ale i tak dostaniemy po dupce.
Kurde, to jest tak ciemno, że nic nie widzę.
No ja też. Dobra, tutaj B podnieść. Wstawaj, żołnierzu!
Idę do ciebie, żołnierzu. Kryję się za słupem. Popatrz, czy mnie ktoś widzi? Może mnie ktoś zauważy, czy nie? Chyba nie. Jestem niewidzialny teraz.
Chodź.
Dobra, idę za tobą, synu. Oj, tam jest snajperów fajnie, nie? Widzisz te błyski? Widzę, że do kogoś tam strzelałeś. Oj, snajperzy.
Dobra, jeden dostał. Ops.
Hops, hops. Aj, resuj.
Dobra.
Dziękuję za asystę.
Spoko, wiesz, zawsze wolę dobić, żeby tobie, niż tobie ma fraga zaliczyć.
No lepiej, nie?
Kolejny. Uważaj, kolejny. Kolejny.
Kryją się pałki. Brakło mi ammo, chłopie. No, robię to z M1900.
Patrz! No ej, koleś! Co się przede mną żeś wywrócił? No, kurna, miałem mu już kosę wbijać. Dobra, gdzie teraz? Uważaj, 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 bo oni tutaj są. Na górze.
O, wiem, wiem, wiem.
Rzucaj grenade'a. Chyba przerzuciłem chyba.
Nie wiem, gdzie są, ale nieważne. A tu pewnie przecież są.
Ty, są po drugiej stronie. To jest problem.
Ej, wezmę sobie broń, o właśnie. Zwiadowca, o, wezmę sobie snajpera.
Nic nie. No Boże, znów będziesz nobił, jak to zawsze na kanałach. Dobra.
Dostał w plecy, ale przeżył.
Fuck, dostałem!
Nie Zresować się?
3 HP zostało.
Nie, nie zrobię tego.
Nie zresujesz, co ty zapomnij. A, trzeba zacząć to na...
Ale ich tam jest, chłopie. Ale się ruszają pałki.
Nie wiesz co, jakby tego setnego kolana nie było, to byśmy spokojnie coś mogli ugrać.
Nie ma dwutaktowego, co za pała.
Ej. Jebany, dobry ma refleks. Czekaj, on ma PLT, potem się go sprawdzi.
Cheaty, cheaty, makro, bzdety, twoja stara liże gazety.
Kotlety. Co mają na drugiej?
Ej, no co to ma być? Jakie heady jebany wali? <laughs> Kurwa, nawet nie nawet się dobrze nie popatrzy, gdzie się leży, kurwa, i już zabija, jebany.
Ci powiem, że są fajne snajpery tu. A czy fajne noby?
No kolejny raz ten koleś. Czekaj, ja też biorę snajpera. Udajemy, że coś tam dobrze umiemy grać, ale wątpię, żeby nam to coś wychodziło. Biorę to. Dobra, to.
O, widzę snajperów, super, pompa jest. A, i z tyłu mnie ktoś wziął. Za dużo kampiłem, nie patrzyłem się. Ale kilka killów było. Mam nawet więcej punktów, bo za heady miałem. O, jestem za tobą teraz.
Mamy snajpera, ale to gówno widzę, że... Dobra, dostał. Prawie.
Kurde.
No jej!
Widzę, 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 że nie żyjesz.
No nie żyje, a co on innego robi? Ale...
Resuję cię. Przeżyj to. Dałem ci jakiś ogień zaporowy, ale... Teraz może z drugiej strony pójdą. O kule, ich tu jest dużo. Najgorzej, że oni przez to mogą strzelić, nie? Przez tą
Ej, ale to jest kamperka.
kamperka, no. Kamperka kontrolowana.
Patrz, patrz, ja tutaj leżę, ja wszystko widzę, co nie?
A ja sobie wolę latać.
No, dostał. Dostał. Aj.
Może im rzucę granata. O, ktoś tam strzela.
Ibrahim Fox.
Patrz, ja miałem 8% i strzały lecące przez TT. Przez to ogrodzenie pseudo.
Patrz na to, ziom. O fucking god.
Ale tylko walą, nie? Wielki spam tymi wszystkimi strzałami.
<laughs>
Ale dostał.
Masz, quad heal. Ej, z tyłu teraz się będę respić, zmiana respa.
Mówisz?
To zaraz zobaczysz.
Kurde, i znowu tak zostałem z końcówką zdrowia. Rzucę im granata? Nie rzucę.
So.
Ej, kurwa, RPG. Jezu. Wiesz co to
Ja ci powiem, dobrze by było sobie iść tam gdzieś na bok i wziąć snajperów. A kurde, z tyłu nas wziął, no, faktycznie.
A, wziąć snajpera po prostu. Czekaj, ja wezmę sobie L96, bo muszę heada kręcić.
Mówisz? To ja też wezmę, ale z 12 chyba, wiesz, bo to jest daleko dosyć.
Ja też, ja tylko z 12 latam.
A, to nie, to ja nie.
Z taką umiem. No Boże, jeszcze dostałem z tego, z karabinu. Aj, aj.
Dobra, hardkorowo.
Hardkorowo, oczywiście zdrowo. Idziemy
A stąd ja chciałem tam się zrespić, kurde. Musimy tam iść.
po drugiej stronie.
Albo ich przynajmniej wystrzelać stamtąd, z tego miejsca.
Czekaj, trzeba patrzeć.
Ja na mojej rozdzielczości tu mało co widzę bez przybliżenia, kurde, niestety. O.
To ja sobie zmienię tutaj opcję.
Luksusowo ci powiem, tu jest.
A, bo dobra, już sobie mogę zmienić.
Mhm. Nie, dobra, spoko, może jednak.
Teraz mam do ciebie takie pytanie.
No.
Jakbym zmienił sobie rozdzielczość teraz podczas nagrywania, to coś by mi się zwaliło?
Zależy, czy ty nagrywasz 720 czy full actionem.
Nie, no nie wiem, ja tam mam oryginal czegoś, tak?
Aha, oryginalno, no to będzie dobrze. Chociaż to by, wiesz, najlepiej byś sobie przerwał nagranie i jeszcze raz zaczął nagrywać z nową rozdzielczością, nie?
No. To może ja zacznę na nowo nagrywać. A nie, bo to będzie. Dobra, to ja skończę.
No to tylko przerwę, potem sobie to złączysz w Vegasie, no ale jak tam chcesz.
Nie, wiesz co? Nie, tego nie będę łączył.
O, ale snajperów.
Nie, bo to jest niehumanitarne.
Idę, jestem za tobą. Widzę, że ty snajpisz, a ja jednak.
Jest! Anio!
A do tego, co ja strzelałem, bo dostałem asystę. Ja ci będę zaznaczał, może będę ci zaznaczał cele. Już ci dwa zaznaczyłem.
Bum.
Patrz, dostał, lol.
Patrz, <laughs> RPG, ja.
Już cię rozwalę, znaczy <laughs> już cię rozwalę. Nie zdążyłem. <laughs> Kurde. Brakło mi tak sekundki.
Patrz, widziałeś?
Tylko jestem teraz, wiesz, otoczony z wszystkich stron.
A, to tam, gdzie ja byłem.
Także nie wiem, gdzie iść.
Ej, uważaj.
Czekaj, pójdę może za siebie.
A! Uratowałem cię!
Tak? Nie wiem, wątpię.
Jest, uratowałem. Dwóch po lewo ci zdjąłem.
A teraz jeszcze tu lecą. Okej, to będą moi. Tylko nic nie widzę. Nie wiem, do kogo strzelam.
Stój, na razie. Dobra, leży.
O, spoko. Czekaj, ty tam chyba dedłeś. Resuję cię.
Nie, ja nie dadzą.
To nie ty, spoko. Bo nie patrzyłem nawet, tylko widziałem coś zielonego. Okej.
Warto by tam przejść na tą drugą stronę, nie? Ale ciężko będzie. Chociaż to by w sumie...
No to ja już przechodzę.
To by nawet pasuje.
Patrz, gdzie jest? Kamper Elite. Trzeba patrzeć tutaj, czy nikogo nie ma. No patrz, jak kamper, skurwysyny. Aj, dostałem!
No.
Dostałem!
Czekaj, idę tam. Chociaż nie wiem, czy warto, bo jak jeszcze dednę tam, to będzie źle.
Masz tego?
Nie zdążyłem, kurde, mogę zaczekać.
A, no to trzeba było mówić, że masz tego.
Mówię, że idę.
A ja nie wiedziałem, że masz medyka.
O kurde, tam jest gościu.
Czekaj, czekaj, jak spróbuję zdjąć.
Ej, apteczkę mam i się leczę i leżę, a gościu do mnie strzela. Nie wiem, jak stąd uciec teraz, wiesz.
Dobra, ja przebiegam na lewą stronę.
Patrz, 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 udało mi się uciec.
Patrz, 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 patrz.
Patrz, patrz, patrz. Ty dedłeś, czy co? Kurde, jak strzelałem, no nigdzie, nigdzie iść w ogóle. Jeszcze ten nob mnie dobił z setnym levelem. No i dobił jeszcze raz. Tym razem ktoś inny.
Patrz, gdzie jestem, patrz, gdzie jestem. Ej ty!
Respię na tobie żart.
Jak oni mnie zobaczyli, ty skurwysyny jedne, no. Dobra, to spierdzielę.
Takie buty. Dobra, respię. Fajnie, od tyłu ich teraz respimy.
No tam.
O, koniec.
Koniec!
Koniec. Ej, dobra, to akurat taka długość, nie?
Nie wiem. Ty zaraz jeszcze coś jednego trzeba nagrać.
No tak, akurat.
Dobra. To tyle. Dzięki za oglądanie.
Na razie tyle.
Elo.
To był Zaju i Mefju, nie?